Cześć, witam Was. Jak widzicie, na warsztacie most. Musimy go rozebrać, przygotować do piaskowania. Olej już mamy spuszczony. Musimy ściągnąć piasty, zabieraki. Musimy zacząć od rozbiórki zabieraków, piasta, bęben pierw, potem cała zwrotnica na tej kuli. Będziemy widzieć jak dalej, czy będziemy demontować półosie, czy je tylko zabezpieczymy. Otworzymy również środek, zobaczymy jak w środku to wszystko wygląda. Olej był jak nowy. Ten kolor, co jest we wiadrze, tym się nie sugerujcie, ponieważ tam był jeszcze stary olej silnikowy, to się wszystko wymieszało. W każdym razie olej był jak nowy po spuszczeniu. Jest tu jeszcze mały problem, nie mogę odkręcić tej nakrętki. Z nią zawsze jest problem. Albo się będę wspomagał pneumatem, a jeżeli nie, to odpuszczę ją, dlatego że to wszystko tu w koło jest ganz suche. Nie ma tutaj śladu, żeby cokolwiek się pociło, więc nie wiem, czy jest sens, chociaż ja wyznaję zasadę przy takich remontach, żeby nie iść na kompromisy i takie właśnie uszczelniacze lubią się potem mścić. Nie wiem, zobaczymy. Ja prawdopodobnie chyba jednak zostawię ten uszczelniacz, ponieważ tu jest wszędzie wszystko suche. A też nie wiadomo, jaki zamiennik ja kupię i dostanę. Niekoniecznie musi być lepszy, więc prawdopodobnie to zostanie, ale na pewno wszystkie uszczelnienia na tych kulach, to wszystko musi być wypiaskowane, wyczyszczone, uszczelnienia nowe założone na nowym, świeżym smarze. Zobaczymy, przyjrzymy się łożyskom, tu jest u góry i na dole łożysko zwrotnicy. Luzów tutaj nie czuję, to znaczy w tej chwili ciężko by było wyczuć, ale z kołem na pewno tego luzu nie czułem. Tutaj są łożyska stożkowe, od góry i od dołu są łożyska stożkowe, na których możemy skasować ewentualny luz, także dobry patent przy takich konstrukcjach. Mam nadzieję, że tu są stożkowe, powinny przynajmniej. Powinny tu być stożkowe łożyska.
I tak jak mówiłem, zresztą inaczej być nie mogło, cała zwrotnica pracuje na dwóch łożyskach stożkowych. W momencie rozbierania kolor smaru czerwony i ten kolor smaru, ta czerwień nie jest jego oryginalnym kolorem. Niestety korozja zabarwiła ten smar na czerwono i już w tym momencie wiedziałem, że będą kłopoty, nieduże kłopoty. W każdym razie bieżnia łożyska jest miejscami skorodowana i miejscami są aż wżery od rolek. Pokażę Wam teraz, jak wygląda bieżnia łożyska, ta górna. Ewidentnie czas zrobił swoje i woda. Ten samochód długo stał, paręnaście lat stał nieużytkowany i stąd są te problemy. My tu założymy nowy zestaw regeneracyjny, nowe łożyska, nowe bieżnie łożysk, nowe uszczelniacze również, ale to już po piaskowaniu podczas składania mostu. No i tak wygląda bieżnia. Spójrzcie z bliska. Każdy ten odcień inny to jest dołek wyczuwalny pod palcami.
Także dobra, ja w tej chwili demontuję drugą stronę. Wam oszczędzę tego widoku, bo wspólnie zrobiliśmy tą prawą stronę, lewą stronę, prawą stronę, prawą stronę. Zrobiliśmy wspólnie, lewą rozbiorę sam, to jest analogiczne. Musimy zajrzeć do środka, do mechanizmu różnicowego, ponieważ jest jedna pewna rzecz, która mi się nie podoba i nie daje mi spokoju. Kręcąc tą półosią, powinna mi się kręcić albo półoś tamta, albo flansza na wale. Natomiast nie kręci mi się zupełnie nic. Musimy zaglądnąć do mechanizmu różnicowego. Tak jak przypuszczałem, coś jest tu nie tak. Prawdopodobnie stawiam, że jest ukręcona ta krótka półoś. Choć też do końca nie chce mi się wierzyć, bo samochód jest na tyle słaby, że nie powinien takiego spustoszenia zrobić. Nie wiem, może zmęczenie materiału? Zobaczymy. Musimy się temu przyjrzeć bliżej. A na pewno musimy to po prostu otworzyć całość i zweryfikować, co jest uszkodzone. Demontujemy w tej chwili jedną półoś, drugą półoś. Zobaczcie, ona się w ogóle kręci, nie zabierając mechanizmu różnicowego.
No niestety. Taka sytuacja. Ukręcona półoś. Szkoda. Cóż, dzisiejszy odcinek nie zakończy się happy endem niestety, no ale tak bywa. Z jednej strony dobrze, że autem nie udało się zrobić jazdy próbnej, ponieważ prawdopodobnie, a raczej na pewno te elementy, które zostały urwane na półosi, one gdzieś są w środku w moście i jazda z takimi niespodziankami skończyć by się mogła źle również dla mechanizmu różnicowego, więc dobrze, że stało się jak się stało. Moje przypuszczenia odnośnie uszkodzonej półosi również niestety się sprawdziły. Cóż, no pozostaje wybić drugą półoś, rozkręcić pierw oczywiście bęben, piastę, zwrotnicę, analogicznie do tej strony i w niczym nam nie szkodzi, aby my całą obudowę mostu już wypiaskowali, wymalowali, a po prostu elementy będą czekać na złożenie. Zastanawiam się, czy brak wału napędowego przedniego ma coś wspólnego z tą usterką i może mieć, ponieważ mogło dojść do zakleszczenia, zaklinowania mechanizmu różnicowego i ktoś, żeby tym autem jeździć dalej, czy nawet zjechać do miejsca docelowego, mógł pewnie odblokować przedni napęd, po prostu demontując przedni wał i tracąc z jednej strony napęd naprzód, no ale zyskając możliwość jakiegoś tam dotoczenia się do miejsca docelowego. Także podejrzewam, że stąd dlatego nie mam wału przy tym samochodzie. Ktoś po prostu go zdemontował, auto już nie trafiło na warsztat, na serwis, na naprawę i ten wał po prostu gdzieś tam przepadł, już nie trafił do tego samochodu ponownie. Jeżeli by usterka była pewnie usunięta, no to i pewnie wał trafiłby na swoje miejsce. Tak się nie stało niestety. Ja w tej chwili zaczynam szukać takiej półosi. Nie wiem jeszcze, czy będzie z tym problem, czy nie.
Myślę, że uda się znaleźć, jeżeli nie w Polsce, to może w Stanach. Jak to mówią, im głębiej w las, tym więcej drzew. Tak to się chyba mówi. Podobnie jest tutaj. Zacząłem czyścić tą przylgę na uszczelkę i okazało się, że w jednym miejscu jest pęknięcie. I teraz się zastanawiam, dosyć spore pęknięcie, które wymaga spawania. Teraz się zastanawiam, skąd to pęknięcie mogło wystąpić. Czy po prostu z eksploatacji, czy gdzieś wystąpiły naprężenia podczas zmielenia właśnie tego wieloklina na półosi. Być może wtedy doszło do jakichś naprężeń i po prostu rozsadziło tutaj obudowę. Pokażę Wam z bliska, jest taka niewielka szczelinka, nawet nie szczelinka, a taka ryska, ale są różnice wyczuwalne pod palcem, także nawet ta powierzchnia pod uszczelkę nie jest idealna, ale spójrzcie z bliska. Tutaj jest rysa, czuć pod paluchem, czuć pod paznokciem, no i czuć, że ta krawędź jest minimalnie wyżej od tej krawędzi. Tutaj za wiele jeszcze nie widzimy, ale widzimy, że tu jest, w tym miejscu jest również pęknięcie i ono idzie tu dalej. No nic, myjemy ten element, myjemy ten obszar i zobaczymy, jak daleko to pęknięcie sięga. Na pewno musimy to pęknięcie usunąć, musimy to pospawać, choćby nawet po to, żeby się nie pociła obudowa tutaj, olej, żeby się nie przedostawał.
Cóż, ja się z Wami żegnam. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Ja zachęcam Was gorąco do subskrybowania, lajkowania filmów. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.